Halleluja. Jak zawsze zaczynamy od psalmu. Dzisiaj psalm 34. Dawidowy. Gdy udawał obłąkanego przed Abimelechem, a wypędzony przez niego odszedł. Będę błogosławił Pana w każdym czasie. Chwała Jego niech będzie zawsze na moich ustach. Dusza moja będzie chlubić się Panem. Niechaj słuchają pokorni i weselą się. Wysławiajcie Pana ze mną. Wywyższajmy wspólnie Jego imię. Szukałem Pana i odpowiedział mi. I uchronił mnie od wszystkich moich obaw. Spójrzcie na Niego, a zajaśniejecie i oblicza wasze nie okryją się wstydem. Pewien biedak wołał, a Pan go wysłuchał i wybawił go ze wszystkich ucisków jego. Dedykuję to tym wszystkim, którzy czują się biedakami, bo to Pan Jezus powiedział, że ci, którzy są ubodzy duchem, do nich należy Królestwo Niebieskie. Więc tak widzę to w tym psalmie. Pewien biedak wołał, a Pan go wysłuchał. Jak czujemy się wielcy, jak czujemy się ważni, to Pan Bóg pozwala nam <laughs> po swojemu i swoją siłą gdzieś tam coś zrobić. Ale gdy czujemy się słabi i oddajemy Jemu panowanie i siłę, to wtedy biedak woła, a Pan go wysłuchał. Anioł Pański zakłada obóz wokół tych, którzy się go boją i ratuje ich. Skosztujcie i zobaczcie, że dobry jest Pan. Błogosławiony człowiek, który u niego szuka schronienia. <laughs> Piękny werset, 9 werset, Psalm 34, przypominam, werset 9. Skosztujcie i zobaczcie, że dobry jest Pan. Często wypisywany na wielu, wielu plakatach. Błogosławiony człowiek, który u niego szuka schronienia. Każdy, kto u Pana szuka schronienia, kto nie szuka schronienia w sobie, w swoich sprawach, gdzieś tam w ludzkich możliwościach, ale przychodzi do Pana, to nigdy się nie zawiedzie. Bójcie się Pana Jego święci, bo niczego nie brak tym, którzy się Go boją. Lwięta cierpią niedostatek i głód, lecz tym, którzy szukają Pana, nie brak żadnego dobra. Pójdźcie, synowie, słuchajcie mnie, nauczę was bojaźni pańskiej. Jakim ma być człowiek, który kocha życie i lubi oglądać dobre dni? Strzeż języka swego od zła, a warg swoich od słów obłudnych. Odwróć się od zła i czyń dobrze, szukaj pokoju i ubiegaj się oń.
Taka prosta recepta, prawda? Strzeż swojego języka, a warg swojego słów obłudnych. Jakub pisze, że ten, kto panuje nad swoim językiem, ten jest mężem doskonałym. Oczy pańskie patrzą na sprawiedliwych, a uszy jego słyszą ich krzyk. Oblicze pańskie jest zwrócone przeciwko złoczyńcom, aby wytracić z ziemi pamięć o nich. Wołają, a Pan wysłuchuje sprawiedliwych i ocala ich ze wszystkich udręk. Bliski jest Pan tym, których serce jest złamane. Wybawia utrapionych na duchu. Bliski jest Pan tym, których serce jest złamane. Jakie to jest piękne, że Bóg pochyla się nad tymi, którzy są smutni, którzy są złamanego serca. Tak przypomina mi się 8 błogosławieństw. Przypomina mi się Ewangelia Mateusza w 6 rozdziale, tam Pan Bóg, Pan Jezus mówi o tych, którzy są cisi, o tych, którzy są ubodzy, o tych, którzy cierpią prześladowania, o tych, którzy łakną sprawiedliwości. Bóg ma taką naturę, że pochyla się nad tymi, którzy sami siebie nie uznają za mądrych. 20 werset. Wiele nieszczęść spotyka sprawiedliwego, ale Pan wyzwala go ze wszystkich. Albo inne tłumaczenie, przeprowadza go przez wszystkie. To jest niesamowite, że Biblia nigdzie nie obiecuje nam, że nasze życie będzie sielanką i że będzie wolne od wszelkich wyzwań i problemów. Ale obiecuje nam solennie, że w każdym problemie, w każdej sytuacji zawsze możemy liczyć na naszego Pana i liczyć na to, że jeśli szukamy Go z szczerym sercem, właśnie to jest tu pewien warunek, tak? Bo to nie jest tak, że rób ta co chce ta, robimy co tylko sobie żywnie nam się podoba, nie trzymamy Bożych standardów, a gdy trwoga, to do Boga. To też nie o to chodzi. Ale jeśli jesteśmy szczerzy wobec Niego, jeżeli faktycznie nasze życie jest życiem takiego szukania Pana Boga, to wtedy naprawdę możemy liczyć na to, naprawdę, naprawdę, nawet jeśli nie jesteśmy doskonali, bo nie jesteśmy, możemy liczyć na to, że chociaż wiele trudnych chwil, tak jak tu jest napisane, nieszczęść spotyka sprawiedliwego, to Pan przeprowadza go przez wszystkie. Strzeże wszystkich jego kości, żadna z nich nie zostanie złamana, a to akurat jest prorocze i odnosi się do Pana Jezusa, o którym jest proroczo powiedziane, że jego kość nie będzie złamana i dlatego, gdy pamiętacie, żołnierze rzymscy, jak Pan Jezus wisiał na krzyżu, mieli taką tradycję, znaczy tradycję, że to powiedziałem, taką mieli zasadę, że po jakimś czasie, po wielu godzinach podchodzili i jeśli jeszcze ci skazańcy nie umarli, to łamali im kości po to, żeby szybciej nastąpił zgon. Ale gdy podeszli do Pana Jezusa, to zobaczyli, że On już nie żyje i faktycznie jego kości nie zostały złamane.
22 werset. Niegodziwego zabija złość, ale ci, którzy nienawidzą sprawiedliwego, poniosą karę. Pan wyzwala duszę swoich sług i nie będą ukarani ci, którzy mu ufają. <laughs> Nie będą ukarani ci, którzy mu ufają. Wiecie, zaufanie do Boga, wiara Bogu, nie tylko wiara w Boga, ale wiara Bogu, bo na tym polega chrześcijaństwo, że to nie jest tylko wiara w Boga, czyli założenie albo przyjęcie założenia, że Bóg istnieje. Ale to jest wiara Bogu, to jest wiara Jemu, w to, co On mówi, w to, kim jest, w to, jakim jest. I ta wiara Abrahamowi została poczytana za sprawiedliwość i nam zostaje poczytana za sprawiedliwość, gdy przychodzimy do Pana Boga szczerze i z otwartym sercem. Piękny jest ten psalm. Kilka wersetów chciałbym jeszcze raz powtórzyć. Werset 8. Obietnica Boża. Anioł Pański zakłada obóz wokół tych, którzy się go boją i ratuje ich. Werset 9, piękny, ten bardzo często cytowany. Skosztujcie i zobaczcie, że dobry jest Pan, błogosławiony człowiek, który u niego szuka schronienia. Psalm 34, 9. Warto jest na pamięć uczyć się takich wersetów, aby potem w chwili trudnej móc je proklamować, ogłaszać, wyznawać, aby one zmieniały rzeczywistość naszego serca, naszego wnętrza. I ten werset 20, Psalm 34, werset 20. Wiele nieszczęść spotyka sprawiedliwego, ale Pan wyzwala go ze wszystkich albo przeprowadza go przez wszystkie. Niesamowite to jest, kochani, jak Bóg jest dobry, a Jego łaska trwa na wieki. Troszkę tutaj ściszę. Dzisiaj chciałbym zacząć od odpowiedzi na kilka pytań. Właściwie dwa pytania wybrałem. Chciałbym też ująć to na moim vlogu, żeby to potem można było odsłuchać też na YouTubie. Uśmiechnąłem się dlatego, że to drugie pytanie, na które dzisiaj będę próbował odpowiedzieć, jest bardzo takie częste i specyficzne. Jedna osoba przysłała mi takie pytanie: pastorze, czy pastor wierzy, że żyjemy w czasach ostatecznych? Ale to za chwilę. Pierwsze pytanie. Jak rozpoznać, czy sen jest od Boga? Ktoś mnie zapytał w związku z tym moim ostatnim odcinkiem mojego vloga, gdzie opowiadałem mój sen. Jeden z moich snów, dlatego że Bóg mówi do mnie przez sny od 30 lat. Jest to bardzo, bardzo znaczące dla mnie, dlatego że te sny bardzo często, najczęściej odpowiadają na pewien dylemat, wskazują mi jakąś drogę, odpowiadają na pewne sytuacje albo pokazują mi jakąś drogę do przodu, jakieś przedsięwzięcie, takie na przykład jak drugie nabożeństwo, które w Nowym Sączu mamy, albo też wiele, wiele innych rzeczy. Ja mogę Wam powiedzieć, jak ja to odbieram, troszkę pewnych ogólnych zasad, ale przede wszystkim chciałbym zacząć od tego, jak ja rozpoznaję, bo to jest moje świadectwo, jak ja rozpoznaję, że sen jest od Pana Boga.
U mnie akurat jest to bardzo proste, dlatego że za każdym razem, kiedy mam sen i jest to sen od Boga, to po pierwsze wiem, że to jest sen w czasie snu. Po drugie, mam takie po prostu przekonanie wewnętrzne, to się nie zdarza zbyt często, bo wiele różnych mam snów, jak każdy. Śpię i po prostu mam sny. Ale gdy trafia się sen od Boga, to ja wiem, że wiem i Bóg daje mi wewnętrzne tak mocne przekonanie, tak mocną świadomość, że nie mam wątpliwości. Gdy mam wątpliwości, co zdarza się rzadziej, że mam jakiś sen i zastanawiam się, czy to jest sen od Boga, czy nie, to wtedy stosuję następującą zasadę. Otóż czekam na potwierdzenie. Zawsze wiem i zawsze to ogłaszam i zawsze to mówię, że Bóg nie chce bawić się z nami w ciuciubabkę. Bóg nie ma takiej natury, że nam coś na przykład daje, a teraz zastanawia się, co ja miałem na myśli, prawda? O co mi chodziło, tak? I siedzi sobie na tronie i domyśli czy się nie domyśli. No ciekawe, no coś dzisiaj nie łapie, ciężko z nim dzisiaj, tak? No to może jutro złapie, ale nie podpowiem mu jeszcze, tak? Jeszcze go potrzymam, jeszcze troszkę, tak? <laughs> A niech się pomęczy. <laughs> Nie, Bóg nie ma takiej natury. Bóg o wiele bardziej chce, abyśmy my znali Jego wolę, abyśmy my słyszeli Jego głos, niż my tego chcemy. Więc jeśli mam wątpliwości, czy dany sen jest od Pana Boga, to szukam potwierdzenia. Czasem to potwierdzenie przychodzi przez Boże Słowo. Czasem to potwierdzenie przychodzi przez jakieś sytuacje. Najczęściej to jest tak, że sen, który jest od Boga, w jakiś sposób koreluje z twoim życiem. Czyli jest jakąś odpowiedzią dla twojego życia. Daje ci jakąś wskazówkę. Sen od Boga na pewno, uwaga, to jest ważne, na pewno nie wprowadza niepokoju. Bóg nie jest Bogiem niepokoju i nie chce wprowadzać i nie wprowadza do twojego życia niepokoju. Więc jeżeli jakiś sen wprowadza niepokój do twojego serca, tak jak proroctwo, tak jak cokolwiek innego, to nie jest od Pana Boga. Bo nawet jeżeli Bóg wskazuje ci, uwaga, to jest ważne, nawet jeżeli Bóg mówi ci, robisz źle, albo pokutuj z grzechu, albo odwróć się od tej drogi, albo ta decyzja nie jest dobra, to On to robi zawsze w taki sposób, że czujesz Jego miłość. Powtórzę to jeszcze raz. Bóg, gdy cię koryguje, Ojciec nasz, który gdy przychodzi i ciebie koryguje, gdy pokazuje ci twój błąd, to robi to w taki sposób, że doświadczasz Jego miłości, a nie doświadczasz odrzucenia, nie doświadczasz nienawiści, nie doświadczasz niepokoju i zamieszania. Więc Po pierwsze ten pokój, po drugie szukam potwierdzenia i też do tego zachęcam. Jeśli potwierdzenie nie przychodzi, jeśli nie przychodzi pokój, jeśli nie przychodzi wyjaśnienie, to zostaw sprawę. Zostaw sprawę. To znaczy, że albo to nie jest sen od Boga, albo przyjdzie taki moment kiedyś, gdy Bóg da ci wyjaśnienie, lub też nie, bo jeśli nie, no to znaczy, że to nie było nic, co Pan Bóg chce ci wskazać. Więc to jest takie proste. W Mateuszu 7 rozdziale, w 7 wersecie do 9, tam Pan Jezus mówi takie piękne słowa. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam. Wołajcie, a odpowiedzą wam. To jest ta Boża, niezwykła zasada. I na tej zasadzie opieramy naszą wiarę, że gdy się modlimy, to Bóg wysłuchuje. Opieramy naszą wiarę, że gdy Bóg daje sen, to chce, żebyśmy wiedzieli, o co chodzi w tym śnie. Gdy Bóg daje słowo prorocze, to nie po to, żeby wprowadzić zamieszanie, tylko po to, żebyśmy wiedzieli, po co jest to słowo prorocze, gdzie ono nas prowadzi, w jakim kierunku nas popycha. Oczywiście też ważne jest, że Biblia weryfikuje wszystko. Czyli Biblia jest takim fundamentem, który weryfikuje, czy coś jest od Boga, czy nie. Więc jeżeli chcesz, na przykład masz sen, który nie jest zgodny z Bożym Słowem, no to od razu możesz go odrzucić, to od razu możesz powiedzieć, że to nie jest Boży sen. Ja zawsze mówię tak. Bóg ma fantastyczne i najlepsze metody, aby do nas dotrzeć. Jeszcze raz powtarzam, nie chowa się przed nami, nie chce się chować, nie bawi się w ciuciu babkę, nie chce się z nami drażnić, nie chce wprowadzić zamieszanie. Więc jeżeli chce ci coś powiedzieć, to miej otwarte serce, On znajdzie sposób, aby ci to pokazać, aby ci to powiedzieć. Czy przez sen, czy przez słowo prorocze. Nie szukajmy, taka jest moja rada, nie szukaj na siłę snów, proroctw. Po prostu bądź otwarty. Jeżeli Bóg będzie chciał coś powiedzieć do twojego serca, to to zrobi. Jeżeli nie, to zostaw sprawę i stosuj zasadę, którą ja zawsze stosuję. To jest taka wojskowa zasada. Jeżeli nie ma nowego rozkazu, to trzymam się konsekwentnie starego. Czyli jeżeli Bóg nie przychodzi i nie zamyka mi jakichś drzwi, to ja w nie wchodzę. Albo gdzie widzę otwarte drzwi, to próbuję w nie wejść. Mówię, Boże, te drzwi, które chcesz zamknąć, zamknij, te, które chcesz otworzyć, otwórz. I zawsze pamiętaj, że Bogu bardzo podoba się nasza wierność w małym, czyli w takich prostych rzeczach. Zanim poprowadzi nas do wielkich rzeczy, chce, żebyśmy byli wierni w takich rzeczach bardzo prostych, codziennych. Otworzę sobie tutaj ten nasz dzisiejszy stream, żebym też widział trochę was.
Tak, witam, cieszę się bardzo, że jesteście. Wszyscy ci, którzy też dołączają się. Drugie pytanie, trochę trudniejsze, <laughs> ale uśmiecham się, bo trochę ono jest dla mnie takie też zabawne. Pastorze, czy wierzysz, że żyjemy w czasach ostatecznych? No tak, bo czas ostateczny zaczęły się od momentu zesłania Ducha Świętego. Czas ostateczny zaczęły się od zmartwychwstania Pana Jezusa. Pastorze, czy wierzysz, że Pan Jezus niedługo przyjdzie? No niedługo zależy, co rozumieć przez niedługo. <laughs> Z jednej strony mogę powiedzieć tak, że oczywiście Biblia nas zachęca, żebyśmy podnosili nasze głowy do góry, gdy widzimy pewne znaki. Tutaj w tych kwestiach tych znaków kluczem jest historia Izraela. Powstanie państwa Izrael w 1948 roku na pewno jest wyjątkowym znakiem czasu. Są jeszcze inne rzeczy, które widzimy na ziemi. Widzimy globalizacja. To jest też coś, co nam pokazuje, że dzisiaj jak nigdy wcześniej jest możliwe to, żeby cała ziemia zobaczyła jedną i tą samą rzecz naraz, tak jak mówi to objawienie. Możemy dostrzegać takie rzeczy jak niegodziwość tego świata, chociaż ja zawsze tutaj mówię, że nie wiem, nie jestem pewien, czy dzisiejsza bezprawie, niegodziwość, grzech faktycznie jest większy niż grzech Sodomy i Gomory, albo faktycznie jest większy niż grzech, który miał miejsce w Rzymie za czasów pierwszych chrześcijan. Ostatnio, gdy studiowałem trochę intensywniej te rzeczy dotyczące pierwszych chrześcijan i sytuacji Rzymu, i klimatu Rzymu, to muszę wam powiedzieć, że uderzyło mnie to, że to był naprawdę bardzo, bardzo zepsuty świat. I o wielu tych rzeczach my nie mamy tak naprawdę zielonego pojęcia. Ale jeśli ktoś pyta mnie, czy Pan Jezus niedługo wróci, czy ja wierzę, że to będzie niedługo, to moja odpowiedź jest dwojaka. Pierwsza odpowiedź to jest taka. Chciałbym, żeby tak. <laughs> Chciałbym, żeby Pan Jezus niedługo wrócił. A druga odpowiedź, myślę, że najbardziej chyba biblijna, to jest odpowiedź nie wiem. Dlaczego? Dlatego, że Pan Jezus powiedział, że o tym dniu ani godzinie nie wie ani Syn, ani aniołowie w niebie, ale tylko Ojciec. Mało tego powiedział, czuwajcie, bo nie wiecie, kiedy złodziej przyjdzie. Gdyby gospodarz wiedział, kiedy przyjdzie złodziej, to by się przygotował, ale gospodarz nie wie, prawda? Więc Pan Jezus mówi, że przyjście naszego Pana będzie jak złodziej w nocy. Mało tego, też powiedział, że za dni ostatecznych będzie tak jak za Noego. Jedli, pili, za mąż wychodzili i tak dalej. Czyli świat był normalny. Nic się nie działo takiego, co by można było, po czym można byłoby rozpoznać. Dopiero gdy przyszła zagłada, dopiero gdy przyszedł ten moment, to wszystkich, znaczy nie wszystkich, cały świat zaskoczyło oprócz Noego. Czy, wiecie, ja też myśląc o czasach ostatecznych, to prawda, że patrząc wokół dostrzegam rzeczy, które mogą wskazywać na to, że świat staje się mniejszy, że ten klimat, w którym jesteśmy, zaczyna, to napięcie zaczyna faktycznie rosnąć. I myślę, że w ostatnim czasie chrześcijanie na całym świecie coraz bardziej mają takie poczucie, że faktycznie żyjemy w czasach końca. Na przykład pandemia, którą mamy teraz, którą teraz widzimy, która jest naszym udziałem, to jest pierwsza ogólnoświatowa taka rzecz, pierwsza choroba, pandemia, która dotyka całego świata. To już nie jest coś regionalnego, ale to jest coś, co dotyczy całego świata. Ale pamiętam też, słuchajcie, tak żeby... Ja lubię pewne rzeczy tak rozważyć na szali i popatrzeć na jedną i na drugą stronę. Nie patrzeć jednostronnie, tylko patrzeć na dwie strony. Pamiętam, jak rozmawiałem kiedyś dawno, dawno temu z pewną starszą, nieżyjącą już od dawna siostrą w Wysowej, która opowiadała mi, jak to było w czasie II wojny światowej. Wielu chrześcijan wtedy było przekonanych, że Hitler jest antychrystem i że to już jest koniec i że lada dzień przyjdzie Pan Jezus, objawi się i przyjdzie. Od tego czasu, słuchajcie, wiele już było takich momentów, takich chwil, kiedy chrześcijanie, no chrześcijanie, po prostu chrześcijanie, ewangeliczni, głosili i ogłaszali, że to już jest koniec. Nie wszyscy, nie wszyscy. I do tego jeszcze wrócę, bo mam takie przekonanie, że to słowo wszyscy też ma tutaj wielkie znaczenie i będzie miało znaczenie. Ale nie wiem, czy pamiętacie, co się działo w 1989 roku. Jak potem przyszedł taki czas wolności, taki czas otwartości. Jak wielu ludzi mówiło, to już jest koniec. Jak wielu ludzi cytowało taki werset. Wtedy, kiedy będą mówić pokój i bezpieczeństwo, przyjdzie koniec. I to był ten moment, kiedy przyszedł ten pokój i bezpieczeństwo. Upadł mur berliński, Rosja stała się partnerem, już nie wrogiem. Wydawało się, że to, jak mówił Francis Fukuyama w swojej książce, koniec historii. Już wszystko było, już teraz jesteśmy tylko na prostej, będzie coraz lepiej. Okazało się, że niestety tak nie było. Pamiętam, co było przed 2000 rokiem. Jak wielu, jak wielu, jak wielu chrześcijan głosiło wtedy, że 2000, 2001. Niektórzy z Was może pamiętają taką na przykład książkę jak Kod Biblii. Była ona bardzo, bardzo słynna na początku lat 2000. W tej książce Wielu pastorów, wielu, wielu ludzi, kaznodziejów na bazie tej książki wydobywało pewne daty, wydobywały pewne wydarzenia, które miały się wydarzyć. Pamiętam w tej książce bardzo mocno było powiedziane, że w 2009 roku będzie ogólnoświatowa wojna, że wojna nuklearna nastąpi. I tak dalej. Oczywiście wiemy, że nie nastąpiła. A pamiętacie, co było w 2012 roku? Jak wielu ludzi... Ja pamiętam takiego kaznodzieję, takiego pastora z Australii, który z gwiazd, za pomocą jakichś tam danych historycznych, wersetów biblijnych, nawet układu gwiazd udowadniał, że to jest ten sam układ gwiazd, co wtedy, gdy Chrystus się narodził i teraz właśnie listopad, grudzień to jest ten moment, kiedy objawi się Antychryst i przyjdzie koniec i zaczną się te lata, te 3,5 roku wielkiego ucisku. Nic z tego nie było. To wszystko minęło, nic takiego się nie stało. A pamiętacie, jak weszedł, ja jeszcze pamiętam te czasy, kiedy wszedł kod paskowy. Mój znajomy pastor Szlachetka, tak pięknie ostatnio na jednym ze swoich vlogów wyłożył to, że na przykład chip, który teraz niektórzy mówią, że to są czas ostateczny, że ten chip nie ma nic wspólnego ze znamieniem bestii, dlatego że po pierwsze on jest pod skórę, a nie na skórę, a po drugie znamię bestii musi się wiązać ze świadomym odrzuceniem Boga. To nie jest kwestia karty kredytowej, to nie jest kwestia zdrowotna. Przyjęcie znamienia bestii będzie oznaczało twoje i moje wyparcie się Chrystusa. Więc dopóki ktoś nie mówi tobie, że masz się wyprzeć Chrystusa, oczywiście to, że widzimy w świecie totalną inwigilację i to jest jeden ze znaków, o których też myślę, że one wskazują na czasy końca, że kontrola nad człowiekiem jest teraz o wiele większa niż kiedykolwiek. Wszędzie są kamery. Każdy, kto ma telefon, jest inwigilowany. Tak? Znaczy nie mówię, że podsłuchiwany, ale po prostu można wiedzieć, gdzie jest, prawda? Więc to się zacieśnia. To coraz bardziej pokazuje, że żyjemy w takich czasach, kiedy nikt nie może się schować, nikt nie może się ukryć, nikt nie może uciec. Każdy, kogo chce się znaleźć, zostanie znaleziony. Ale mówiłem jeszcze wcześniej, że to słowo wszyscy jest dla mnie znaczące. Osobiście wierzę, że gdy będzie zbliżać się już ten czas naprawdę, ten czas takiego powtórnego przyjścia Pana i czasów ostatecznych, to ja wierzę, że cały Kościół, cały ewangeliczny Kościół, nie poszczególni kaznodzieje, nie poszczególne kościoły, nie poszczególne konferencje, nie poszczególne denominacje, tylko gdzieś w duchu wszyscy Dostaniemy takie poczucie, że oto coś się zbliża. Okay? I to nie będzie tak, że ten wierzy, tamten nie wierzy, tamten uważa to bardziej, ten nie bardziej, ale będzie, mam tak, to jest moje. Możecie się ze mną nie zgadzać, ktoś się może zgadzać lub nie, ale ja mam takie przekonanie, że gdy będzie zbliżał się ten moment końca, to Kościół Boży, ciało Chrystusa będzie miało takie podskórne poczucie. To jest chyba to. To się zbliża. Dopóki nie mamy tego, no to możemy tylko przyjąć jedną postawę. Tą, o której Pan Jezus powiedział. Zasada bądź gotowy. Ja szanuję wszystkich tych biblistów, teologów, którzy dokopują się do Biblii, szukają, starają się wyznaczyć daty, udowadniać, że to już jest czas końca. Ja to naprawdę szanuję, bo to nam pomaga, wiecie, bo to jest bardzo inspirujące, to jest zawsze motywujące. Jak mówimy tak, zbliża się przyjście Pańskie, no to wiadomo, my się motywujemy. Ale obawiam się, że bardzo często, słuchajcie, mówienie na ten temat to jest, może być w niektórych przypadkach, jedynie taka próba zrobienia sobie popularności. Bo wiadomo, że jak zrobię vlog o grzechu, to nie będzie to tak popularny vlog, prawda? Jak zrobię odcinek wiem, kiedy będzie koniec świata, no to wszyscy będą chcieli zobaczyć, tak? Pewne tematy w kaznodziejstwie są oczywiście bardziej chwytliwe, a inne mniej, tak? Jeżeli napiszę książkę pod tytułem Kod Biblii, powtórne przyjście Pańskie, no to wiadomo, że więcej ludzi będzie chciało zaglądnąć. Więc czasami jest to próba takiego zdobycia popularności bardziej niż rzeczywista próba zrozumienia i poznania. Dlaczego tak mówię? No dlatego, że już za mojego pięćdziesięciokilkuletniego życia i prawie 40 lat chodzenia za Bogiem, no nie, troszkę przesadziłem, 37, 36, 37 lat chodzenia za Bogiem, chyba jakoś tak, to wiele razy już doświadczyłem i przeżyłem takie chwile, kiedy jakaś grupa chrześcijan, nigdy wszyscy, ale jakaś grupa chrześcijan głosiła i mówiła: przychodzi Pan, już niedługo, to jest koniec. Więc z jednej strony faktycznie podnośmy nasze głowy do góry, bo tak, powstało państwo Izrael. Inwigilacja się zwiększa, poczucie niepewności dotyczące także przyrody, tego, co się dzieje wokół nas, tej intensywności zmiany klimatu, tajfunów, tego wszystkiego, co się dzieje, na pewno to jest bardziej intensywne niż 100 lat temu. Więc to nam pokazuje, że coś się zbliża, że te czasy stają się czasami coraz bardziej niepewnymi, niebezpiecznymi. Dzisiaj o wiele bardziej nie wiemy, co się może wydarzyć za rok, za dwa, za trzy, niż to było 20, 30 lat temu. 30 lat temu baliśmy się wojny nuklearnej. Dzisiaj boimy się, że świat się wywróci do góry nogami, że przyroda, że ziemia po prostu powie dość i skończy się wszystko. I jeszcze takie a propos końca świata, to powiem wam jeszcze taką jedną ciekawostkę, śmieszną, zabawną. <laughs> Słuchajcie, a propos końca świata i antychrysta, to pamiętam taką sytuację, kiedy lata temu w moim gabinecie naprzeciwko mnie siedział człowiek, który z całej siły próbował mnie przekonać, że Obama jest antychrystem. Brzmi może dzisiaj zabawnie, ale wtedy to nie było zabawne. On tak mocno w to wierzył, że podawał przykłady, dowody z Biblii, wiele rzeczy. Tak, on jest antychrystem. I wiecie, wielu ludzi w to wierzyło. Były strony internetowe, które pokazywały, że to jest antychryst, że tak, że to już i że zbliża się koniec. Więc czuwajmy, miejmy otwarte serca i to jest ta złota zasada. Po prostu żyj tak, jakby jutro Pan Jezus miał przyjść. Niech twoje serce ma takie nastawienie, jakby dzisiejsza noc miała być twoją ostatnią. Bądź gotowy. Nie czekaj na nie wiadomo co, ale dzisiaj reguluj swoje życie z Bogiem. Staraj się Go szukać, staraj się żyć z Nim, bo tak naprawdę nikt z nas nie wie, ile nam zostało dni, ile nam zostało czasu na tej ziemi. Więc obserwujmy to, co się dzieje wokół nas, podnośmy swoje głowy do góry, skąd nadejdzie nam pomoc. Bądźmy otwarci na różne znaki i na różne rzeczy, które dzieją się wokół nas, ale przede wszystkim czuwajmy w naszych sercach, chodźmy z Panem, tak jak Henoch chodził z Panem, i żyjmy z Nim w pokoju.